Hej wszystkim, mam na imię Martyna i witam Was bardzo gorąco na moim kanale na YouTube. Dzisiaj przychodzę do Was z paczkami z AliExpress. Są to paczki, które są dla mnie również niespodzianką w dużej części, ponieważ nie zostały one podpisane tutaj na kopercie, także nie wiem, co w nich jest, w dużej części przynajmniej z nich. I tak samo jak dla Was dzisiejsze otwieranie będzie również niespodzianką dla mnie, na którą bardzo, bardzo się cieszę i nie mogę się doczekać. Dlatego nie przedłużam, otwieramy. Więc tak oto może właśnie rozpocznę od paczuszki, która jest właśnie tą jedną z niespodzianek. Jest dosyć dziwnego kształtu, dlatego nie wiem, co w niej może być. Solidnie zapakowana w taką dość grubą, sztywną folię bąbelkową. Okej, to jest coś, czego się zupełnie nie spodziewałam, bo naprawdę zamówiłam te nożyczki dosyć niedawno. Chyba przyszły do mnie w ciągu 2 tygodni. Naprawdę, albo nawet jeszcze szybciej, także jestem w głębokim, głębokim szoku. Naprawdę się tego nie spodziewałam. Już Wam mówię, cóż to mi przyszło znowu do głowy, jakie to mam super pomysły, jak nie, wszystko jest pozamykane i nic nie można robić. Wpadłam na pomysł, że sobie sama trochę przytnę włosy, bo doszłam do wniosku, że już się tak nie układały, jak mi się układały na początku, jak tylko je ścięłam, więc zamówiłam nożyczki. Takie dwukolorowe, czarne ze złotym i mam nadzieję, że są ostre i nie pokrzywdzę sobie włosów. Miały dosyć dużo zamówień i nie były najtańsze, jeżeli chodzi o AliExpress. To czymś są tutaj jakieś mokre, nie wiem, o co chodzi. Ej, nawet mają taką ładną tutaj wygrawerowane nazwę sklepu i tutaj logo sklepu, także naprawdę wykonane są bardzo solidnie. Mam tylko nadzieję, że będą dobrze również strzygły, przynajmniej te loki, które mam zamiar trochę poprzycinać. Okej, to są nożyczki, napiszę Wam cenę oczywiście jak zawsze. Tak, więc może teraz dla odmiany zobaczmy tą największą paczkę, która dla odmiany też jest podpisana, więc wiem, co to jest. Ale zaraz jeszcze się upewnię i wtedy Wam powiem, czy to jest to, co myślałam. Bo oni czasami podpisują, a czasami mimo wszystko to się nie zgadza z zawartością. Okej, mamy dalszą część tutaj rozpakowywania. Naprawdę bardzo solidnie jest zapakowane mocno w folię bąbelkową. O, jeszcze oklejone solidnie taśmą, żeby się nie popsuło, nie pobiło nic.
Okej. Opa. O, ups, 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 żeby nic nie pobić. Dodatkowo jeszcze każda z tych rzeczy jest oddzielnie zapakowana w małą torebkę bąbelkową. Są to takie światełka, 5 sztuk zestaw, które można sobie gdzieś przykleić i później albo dotykając można je zapalić, albo za pomocą właśnie pilota, który mamy również w zestawie. Są to takie... Okej, jest to taki pilot. Prawdopodobnie to jest włączanie, to jest moc naświetlenia. Tu również większa, mniejsza, tak mi się wydaje. I tutaj można sobie jeszcze ustawić opcję, że tylko na 30 minut, także to też jest spoko. Zaraz zobaczę, jakie baterie tu wchodzą. Dwa małe paluszki, które mam ostatnio. <laughs> Niestety nie mam ich w domu, bo nawet myszkę swoją musiałam odłączyć od laptopa, bo już niestety przestała działać i cały czas zapominam, żeby kupić. Okej. Powiem Wam, że trochę są takie mocno taki plastikowy, taki tani plastik. Nie wiem, mam nadzieję, że będzie działało. Naprawdę miało bardzo dużo zamówień i bardzo dużo pozytywnych ocen. Ogólna ocena pozytywna też była dosyć wysoka, więc mam nadzieję, że będą lampeczki działały bez zarzutu. Tak jak mówiłam, w zestawie 5 sztuk plus pilot. Nie pamiętam, ile kosztowały, napiszę Wam w komentarzu. Przepraszam, nie w komentarzu, tylko napiszę Wam tutaj w filmiku. Okej, to jest to. Następna paczuszka, następna. Biorę już po kolei, ale po kształcie wiem, co to jest. I nawet tak, jest też podpisane, jakbym miała jakieś wątpliwości. Ale kształt jest dość charakterystyczny. Już Wam to kiedyś pokazywałam, tym razem kupiłam to właśnie, żeby przekazać na licytację dla zwierząt, żeby ktoś inny mógł sobie również się tym cieszyć. To jest taki przyrząd do podawania tabletek dla zwierząt, dla kota, dla psa. Ja to kupiłam sobie z myślą o kocie. Na razie jeszcze nie miałam potrzeby, żeby użyć, także nie powiem, czy się da, czy się nie da. Taka ciekawostka, po raz kolejny wrzucę Wam linka, jeżeli komuś potrzebny, to jak najbardziej sobie można zamówić za euro chyba, czy euro 50 i potestować, czy działa, czy nie. Jeżeli ktoś ma i sprawdzał użyteczność tego przedmiotu, to bardzo proszę napiszcie mi w komentarzu, bo sama jestem ciekawa, a nie będę stresować kota bez potrzeby. Okej, to tak, następna paczuszka podpisana. Już Wam pokazuję, mam nadzieję, że to to, co tam jest napisane, bo bardzo mi się ta rzecz może przydać, tak myślę, mam nadzieję. Okej, tak.
Tadam! Już kiedyś to też zamawiałam. Latem, to jest ta sama historia co z tymi niebieskimi pokrywkami silikonowymi na naczynia. Też zamawiałam te przedmioty w zeszłym roku w wakacje. Nie dotarły do mnie, odczekałam jeszcze trochę, zamówiłam jeszcze raz, tym razem dotarły naprawdę bardzo szybko. Są to woreczki, już się spakuję, woreczki na pranie. Pomyślałam, że żeby się rzeczy tak szybko nie niszczyły, to jednak będę wrzucać tutaj. Nawet mamy tutaj narysowane, że to jest na majtki. Jeżeli ktoś chce, to może prawdopodobnie używać na coś innego, ale pewna nie jestem. <laughs> No i tutaj na skarpetki. Jeżeli komuś pralka non-stop zżera skarpetki, macie wiecznie nie do pary, to myślę, że taki woreczek na skarpetki również może się komuś przydać. Ja takiego problemu co prawda nie mam, ale pomyślałam, że może jeżeli nie na skarpetki, to na coś innego. Zawsze mam na staniki za mało woreczków, mam tylko jeden, także jeżeli nie na skarpetki, to na stanik. Jeszcze pomyślę. Woreczki są naprawdę fajnie wykonane, mięciutkie, zapinają się również łatwo, bez problemu. Tutaj możemy jeszcze schować zamek, żeby nam się podczas prania nie rozpiął, co kiedyś mi się zdarzyło i byłam bardzo niezadowolona. Ale tutaj można sobie dla pewności jeszcze wsadzić w taką osłonkę i będzie się trzymało. Ok, to są te dwa woreczki i ostatnia paczuszka. Ostatnia już Wam pokazuję. Sama jestem ciekawa, bo jest to jedna właśnie z tych niepodpisanych. Wezmę nawet nożyczki, żeby było łatwo i ładnie i szybko. O! I są to znowu majtki. Ile ja tych majtek zamówiłam? Już mi się chyba coś troszeczkę pomieszało, szczerze mówiąc. Bo w ostatnim otwieraniu też były majtki z tej samej firmy. Nawet ten sam kolor. Znowu musiały być na jakiejś promocji, <laughs> temu zamówiłam. Albo nie wiem co. Jeżeli jakaś jest inna historia tych majtek, to Wam oczywiście napiszę. Takie majtki w rozmiarze L. Stringi. Tutaj z logo firmy na pasku. Bardzo fajne, bardzo mięciutkie. Prawdopodobnie również 95% bawełna i 5 spandex, tak. Super, już Wam nie będę opowiadać. Wkleję Wam linka do tego drugiego filmiku, to sobie zobaczycie. Tam, może tam więcej coś powiedziałam na ten temat. Możecie sobie zobaczyć, jakie kolory zamówiłam wtedy. Ej, to są dokładnie takie <laughs> same majtki, jak zamówiłam poprzednio i też w rozmiarze L. Nie wiem, co mi odbiło, nie wiem, czy mi się kolor tak bardzo spodobał, czy o co chodzi. Okej, od razu sobie zobaczę, to są również stringi.
Od razu sobie zobaczymy, czy rozmiarowo, jak to wygląda rozmiarowo. No, te czerwone są delikatnie większe, tak o centymetr od tych ładnych różowo-brzoskwiniowych. No i tutaj mam jeszcze jedne, również w rozmiarze L, w kolorze czarnym. Aha, i są to takie właśnie też jak poprzednio, że z takimi paseczkami tutaj i takie pełniejsze, nie są to stringi, tylko coś takiego. Ale te są również takie malutkie, nie wiem. Jeszcze tamtych nie nosiłam, więc ciężko mi stwierdzić, czy były dobre, czy nie. Wydaje mi się, że są strasznie płytkie i jak się rozciągną, to w ogóle będą gdzieś tutaj bardzo nisko, a takich nie lubię. No nic, zobaczymy, ale te przynajmniej nie są tak jak poprzedniej, że mocno się tutaj odznaczało, gdzie się kończy, gdzie się zaczyna ta gumka tutaj do tych majtek. Nie wiem, z tych wszystkich właśnie ten mi się wydaje, że są najsłabsze, jeżeli chodzi o jakość wykonania i w ogóle jakość samych majtek. Jeszcze wam tylko powiem, że to też jest 95% bawełna i 5% spandex. Mają tutaj taką wkładkę jeszcze dodatkowo wszytą. Nie wiem. To by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejsze otwieranie. Coś mam nadzieję, że Wam przypadło do gustu i będziecie mogli sobie zamówić. Jeżeli tak, to zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału na przyszłość, żebyście mogli również być na bieżąco i mogli sobie coś ciekawego z AliExpress pozamawiać. Poza tym zachęcam do pozostawienia po sobie kciuka oraz skomentowania tego filmiku oraz któregoś z chyba 50 pozostałych. Tak, to już 50 ponad filmików. Sama jestem w szoku, że aż tyle udało mi się do tej pory nagrać dla Was otwierań z AliExpress. Aż tyle <laughs> rzeczy stamtąd pozamawiałam. Szok. Ale wracając do tematu, dziękuję Wam, że byliście dzisiaj tutaj ze mną. Zachęcam Was do obejrzenia następnego filmiku, który prawdopodobnie pojawi się na kanale za tydzień. A tymczasem życzę Wam miłego dnia i do następnego razu. Trzymajcie się, pa!